Matulu, matulu, pòcesëce mie.
Dawaj. Pòkitliłë cë sie te kùdłë, wcale w nie grzebzenia nie mògã wsadzëc. Tak patrzã i nie wiém, czej sã kòłtun na tim łbzënie wëżinô.
Jak to kołtun, to gò nie rusać, żebë sã tam jakô chòroba nie wdała. Kołtun to należi òbciąc wspak przë samej skórze nożëcami. Nôlepszej w żilijo świętego Jana albo gdze tam w Wiôlgô Sobota. Jo.
No, jak tak mówisz, to niech i tak bãdze. A të zakładaj tã chùstkã na łeb i cekaj do Wiôldżi Sobòtë.
Ła, ale rosa! Jak jem szedł przez ten ksiãdzowsczi zagajnik, ùsorlała jem sã pò pas.
Rosa to zawdy na pògòda. Tëlo chëba òna ju niedługò pòtrwa. Bò gapë całëma gromadami sã tłuką pò tëch pòlach. Ò, a i mie ju pò gnôtach òd wczoraj nie bluje. To ju mùszi tim descem niedługò chlunąc.
Jo, prawda mówisz. Bò jak më sã niebòska matka snili, to zawdy na desc bruzyło.
Wë to na wszëtkò môce jakie wrozbë. Nie zawdy sã òne wóm sprawdzają.
Ła wënojcie, dzysô kògùtë piałë na grzãdze, to i pògòda bãdze.
Ła nieprawda, bò zapsiał pòd òknã. Mòże jakie kòsce do nas przidą.
Nie wëglądaj przez te òkno, bò jeszcze jaką bzédã zobacysz.
Ła co móm nie patrzec? Mòże jakiego kawalera wëpatrzã.
Z tim kołtunem?
Ła to cë glënczégò kawalera sobie wëpatrzyła. Ła wënojcie, stôri bartnik Ignac jidze.
Niech bãdze pòchwôlony Jezës Christus.
Na wieczi wieków. Amen.
Bóg wóm zapłac za
witajcie.
Kto mi zrobi warkocza?
Ignac, chòdź tu. Coś të wy taki markotny? Òsiądź òno tutaj na zedelku, no ma wszëtkò òpòżës.
Ła nie zorgùjta sã ò mie. Jô tëlo szołka przësiądã, ò sie zielce z plozów ta droga.
Staro, zapatrz ò pół kroku.
Jo, toć to Ignac żaden dlô nas kłopòt. Pòczãstëje.